Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj paczka.
Do nas przyszła. Musimy od razu powiedzieć, że zobaczcie, jak to jest zapakowane. Beznadziejnie, tu jest całe podarte w ogóle jakieś.
Nic nic nie robiliśmy, tak przyszła. Jak jest.
Więc no. O, tu cały worek wylatuje. Zobaczcie, tragicznie zapakowane. Dobrze, że się nie rozwaliło. Znaczy możliwe, że się rozwaliło, bo tu widać, że Poczta Polska jeszcze oklejała. No, więc możliwe, że się <laughs> rozwaliło. No dobra. Teraz jakoś nie wiem, czy chyba tu jest. Nie wiem, jak to jest zaklejone. Jakiś dziwny ten karton. Tu, cyk. Jeszcze tutaj. Dobra, to już jest. O jest, no, całą taśmą żeby żeby właśnie się łatwo schodzi. Jest. No, worek.
Worek na szczęście cały. To jest karma do papug, kupiliśmy teraz inną, bo tamta była taka bardziej nie do papug, tylko takie do pawi, coś takiego.
Jakieś takie podziękowania.
To drugi raz tego kupujemy, chyba to samo było, więc...
Worek taki <laughs> jaka śmieci.
<laughs> No worek jak śmieci. I taka prawda.
Nie, tu jest napisane karma dla papug.
Dobra, jest napisane. No ten, tego chociaż nie będziemy musieli kraść ten biały karton, bo worek to wystarczy tak będzie sobie leżał.
Jest napisane karma dla papug mix dwadzieścia kilo. Coś tam jest napisane.
I tam się nawet jest, co jest sorgo, proso, sorgo, dari, len słonecznikowy, pszenica, kukurydza, płatki owsiane, warzywa, owoce.
Coś takiego. Wydaje mi się, że tam więcej na Allegro było napisane. A to?
Worek jak śmieci. <laughs> No tak to dobra, to
No naprawdę. Dobra, to to weźmiemy do kurnika i w kurniku to otworzymy, żeby nam się to nie wysypało. No, a tutaj mamy żarcie do papug, to chyba będziemy mieli na dwa lata.
No, ale to dobrze, bo kupiliśmy dlatego właśnie kilo, żeby było trochę dłużej, bo kupiliśmy, znaczy no tak, bo długo te, nie wiem czy ile było, dziesięć kilo, może pięć nawet, bo one tam dużo, znaczy dużo, teraz trochę więcej jedzą, znaczy jedzą, więcej wyspują niż jedzą, no ale...
No, znaczy, kupiliśmy, bo wiadomo, że jak się kupi czym więcej, tym jest taniej. Nie wiem, jak to otworzyć za bardzo.
Worek to śmieci mamy. <laughs>
No.
Nie wiem, czy tak cały otworzyć, czy nie wiem, czy...
Nie, tak wystarczy.
Tak tylko, żeby szufladka się zmieściła. No. Dobra, na razie. No, tak się będzie dało. Nie. Jakiś dziwny ten worek. Znaczy on taki typowy do śmieci jest taki dziwny jakiś. Tak to się prezentuje w środku.
No widzicie tam. Ładnie pachnie, bo czuć. To jest słonecznika. Tego białego, nie wiem, czy to jest sorgo, sorgo czy proso, czy ten len, czy co to jest, nie wiem nawet.
Łe.
Sorgo na pewno nie, czy tam, nie, to na pewno nie jest proso, nie sorgo, tylko właśnie ten len albo coś tam jeszcze, bo takiego nie wiem, nie wiem co to jest.
I to na dy coś tam było chyba.
Ale ładnie pachnie, bo czuć.
Tak, wezmę. O.
One tylko owsa nie lubią. Znaczy no nie wiadomo czy czegoś jeszcze, ale najwięcej owsa zawsze marnowały.
Ale nie ma dużo, więc...
No.
Bo ta kukurydza taka pozgniatana jest. To dobrze, bo taka cała, nie wiem, czy one w ogóle taką całą sobie dadzą. Nie no, papugi są mądre, to raczej by sobie z taką całą poradziły. No. I za taki worek dwadzieścia kilo my na Allegro, sam worek kosztował tam chyba osiemdziesiąt, że, znaczy, że worek z karmą chyba osiemdziesiąt osiem, czy coś takiego, no i za, za wysyłkę tam płaciliśmy chyba szesnaście.
No sto sześć złotych wyszło.
Tam to jest z jakiejś firmy Champion czy coś takiego. Nasze papugi lubiłem tą karmę, więc... Bo poprzednio też coś takiego miały chyba.
No to samo chyba. Tylko inny worek, bo taki biały był właśnie ten. A teraz mamy na śmieci, bo tamten lepszy był.
Bo w tamtym nie wiem, czy dziesięć kilo nie było.
No. No nie wiem czy. A nie, to chyba było do pawi, a nie do papug.
No to było do pawi chyba.
No. Teraz mamy do pawi takie dwa małe, znaczy to powinno być takie same.
A do papug mieliśmy dwa takie małe.
Bo tutaj jest dwadzieścia kilo, tu widzicie, to trochę używane i tutaj jeszcze nie otwarty.
Do papug mieliśmy takie dwa jak te, jak zioła chyba.
No. No, coś takiego.
No. Na pewno dzisiaj papuszki sobie zjedzą. Chociaż nie wiem. Możemy w sumie nagrać jak jedzą. Bo i tak tam najpierw pójdziemy, a to się najpierw tam otworzy i później się od razu nagra, jak czy im smakuje. Bo w miskach i tak mają mało.
Niech żrą to, co małe, nie ładnie. <laughs> Mają nie smakować, to żreć. <laughs> Nie no. Ale raczej nie będą tyle wysypywać, bo one właśnie...
Możemy
Może tych płatków mogą jeszcze jedynie może nie zjeść, bo to, znaczy zależy, bo to nie wiadomo jakie jest. Może sobie poradzą z tym. Zobaczymy.
Weźmiemy troszkę.
Kogucik ten trochę się boi tamtego, więc tutaj se siedzi. Ale na dwór go weźmiemy tak, jak będą się gonić, to po prostu tamtego do kurnika się weźmie, a się on tamtego starego. A się on tak więcej w kurniku siedzi, bo on tamte kury to...
Weźmiemy tyle, bo ja tu później resztę odsypię, bo pokażemy wam najpierw z ręki, a, a później nasypiemy do misek po prostu.
Zobaczcie, teraz już się zlatują.
Widać, jak im smakuje. <laughs>
<laughs> No. Już nie, znowu nie mogliśmy, aż mogliśmy wejść, tylko że trudno znowu. Znaczy no raczej tak by jakby tam wyleciały, to by wróciły, bo one tam na te żarcie tylko tak patrzą. Bo one teraz się nauczyliśmy, to teraz... <laughs> Na szczęście one są już najadane, jak babcia otwiera, bo zawsze ona rano otwiera, to raczej na popołudniu zazwyczaj zajrzą. A,
W ostatnim odcinku wam pokazywałem, jak z ręki jedzą, teraz jeszcze ten zobaczę.
a dwie miski na razie im wystarczają, nie będzie się wystarczają, no. Tam się kłócą, no ale będziemy więcej na razie dawać, bo bez sensu, po prostu jak będzie.
No nie wiem, czy po prostu zamiast, może zamiast tych małych, to może kiedyś nie zrobimy takiej większej.
No.
Po prostu z rosami zrobimy tam z jakiś desek czy z czegoś tam, po prostu wytniemy coś takiego i to obłożymy czymś. Ja tam za miskę płacić znowu tam nie wiem ile, za większą by wyszło z pięć dych czy coś takiego, to bez sensu jak... No to od razu możemy otworzyć. Przy takim widoku. Ja już sobie poleciały papugi, ale zaraz przylecą pewnie z powrotem.
Dzisiaj chyba będzie trzeba dać jedzenia pawi, bo, pawiom, bo widzę tylko takie mają większość śrutu. No i karmę papugą, <laughs> na telefon usiadła, no teraz poleciała. Szkoda, że nie było tego widać.
Ja wczoraj jak nagrywałem, to dwie siedziałem na telefonie i nie, nie wiedziałem, jak mam zakończyć odcinek. Tak mi siedziałem, bo bałem się, że mi kamerę przełączą, bo tak gierą tam też latały.
To nie chcę też niedługo płynie jajeczka, znaczy niedługo, no tak mi się wydaje, że do, do końca listopada powinny się liczności były coraz większe, żeby nie i czerwone. Znaczy u czarnej nie wiadomo, czy ma czerwony, czy nie, bo czarny cały ma. Ale u, u tej kurpacjanej chyba to jest kurpacjany kolor tam. Teraz będę kaczkę otworzyć.
Bo kogucik już próbuje deptać. To weź telefon, ale znowu mi ci papugu.
On chciałby doptać, tylko po prostu on jeszcze jest młody, nie chcę się dawać. Kaczki pewnie głodne, bo one tylko jedy, jako jedynie mają na dworze żarcia w kurniku, bo, bo by wszystko oślądrały. <laughs> Wszystko już wyszło. Ta blachemka taka jest trochę gorsza, znaczy gorsza, teraz nie widać, ale
Tutaj możesz zobaczyć, że im smakuje, bo tu chyba wszystkie są.
liście niedługo będzie można iść kaczką, a się teraz liście, że, chciałem, że liście już tak nie spadają, bo już wszystko tutaj spadło. Niedługo będzie można dać kaczkom wody do basenu. Wiadomo, trochę bez sensu jest na zimę, bo mróz przyjdzie ten, ale niech se mają, one tam lubią, bo teraz jak tam trochę wody jak napadało jest, to tam wchodzą se i beblają.
Kaczkom trzeba dać wody, bo brudna i mało, więc... Znaczy tak zarobię, tak samo wyglądać, no ale no. Są brachmy też, więc...
Znaczy możliwe, że trochę mniej będą brudzić, jak im ten basen zrobimy, ale im zrobimy dopiero jak, bo te liście już przestają spadać, bo wtedy tak stwierdziliśmy, że bez sensu mamy e, robić ten basen, jak tam tych liści znowu naleci, to ile będzie, z dwa trzy dni będzie trzeba z powrotem e, z powrotem to te liście wyjmować, to tak chwila i tam.
Zobaczcie, chyba sąsiad ma imprezę. <laughs> Coś tam, nie wiem, przybliżał, żeby się nie włączyło, ale tam chyba widać coś, auto.
Znaczy tam chyba bramę czy coś tam robią.
<laughs> Jaką mamy?
A i chyba tam jakieś, bo Sejczynto to czy coś tam tam stoi? Nie, to chyba nie jest Sejczynto.
<laughs> Jest Sejczynto. I... I Berlingo. Znaczy ten auto, nie pamiętam jak to było, czy Golf, czy nie?
Nie, to nie, to nie. To chyba, nie wiem, nie pamiętam.
Tam jakiś tir stoi z lawetą jakby. A dobra, jeszcze nie o tym. <laughs> Bażantą ten ogon odrasta, a tej nie odrasta, a tamtej też na razie nie odrasta, bo ta wypadł.
Ale już jesteśmy tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przekonani, że mamy dwie parki.
No, więc...
Więc jednego samca będziemy niedługo wystawiać.
No później będą się ten działać wszystko, tym bardziej, że mają dwie samice.
Znaczy może... <clears throat> Kurde. No, może by były takie, żeby się nie dziobały. Ale... Ale jak to się nazywa? Ale lepiej nie ryzykować. Mamy mało samiczek.
I też niedługo jeszcze musimy się przejść po polu kukurydzy, pozbierać, ale nie wiadomo kiedy, bo teraz nie ma kiedy, bo dzisiaj nie ma kiedy, jutro święto, więc nie będziemy też robić. W sobotę zobaczymy. No w sobotę jedynie może zobaczymy, a jak nie w sobotę, no to po prostu w tygodniu, po prostu jak wrócimy we wtorek, czy we wtorek albo w, w czwartek, to się pójdzie po prostu pozbiera tam chociaż pół godziny, bo tam pole musimy skończyć jedno, bo tylko nam pół zostało, to raczej tam w pół to raczej szybko skończymy, a tam to drugie tam co jest dalej, to się w inny dzień zrobi.
Też może w przyszłym roku byśmy, byśmy chcieli coś tam sobie porobić, żeby mieć może jakąś inną rasę kaczek. Ale to zobaczymy, jak to będzie. Bo biegusy nam się tak, no, znaczy, no, nie znudziły, no ale takie są takie, takie zwykłe w miarę kaczki, tylko takie proste po prostu. Nie wiem, może, może zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie pieniądze stoi.
Jedyny plus, że się szybko sprzedają.
No w tym roku nam fajnie poszły. Znaczy biegusy fajne, są fajne kaczki, bo nam zależało, bo Mieliśmy mieć inne kaczki, tylko nam zależało takie, żeby nam tu nie wyleciały.
No bo kaldaki, kaldaki, <laughs> ja sobie kaldaki miał być, ale ten, ale biegusy,
Bo jak patrzyliśmy na kaldaki i mandarynki, to tak patrzyliśmy na te dwie rasy.
no ale one by, znaczy no kaldaki jeszcze może aż tak nie, ale mandarynki to na pewno by leciały, to takie strachliwe są, ale biegusy to nie lecą, bo one w ogóle nie latają, a wiadomo nam tam coś jakby chciały, to tak lekko podlecą, no ale to przez tą siatkę nie wylecą. A tutaj więcej już nie chcemy mieć raczej zwierząt, znaczy, tutaj, bo są pawie feniksy, pawie.
Znaczy, więcej zwierząt chcemy, ale nie więcej ras.
No. No, no więc, no, no ten, o to nie chodziło, tylko że tak chodzi. I ten.
Teraz. Znaczy bazantów chyba tyle starczy na razie. Tak?
Na pewno więcej feniksów pawi będziemy chcieli.
No, bo prawie ładne. Tylko z pawiami jest taki minus, że...
A może feniksy wreszcie będą jakieś zdrowsze, bo to widać są zdrowe i może fajne geny będą miały, bo rok temu, a nie wiem, nawet w ogóle nie lęgliśmy, no ale... Ale jak kupiliśmy takie młodsze, to zdechły.
Znaczy no za takie pieniądze to oczekujemy, że będą zdrowe.
No.
I takie, że dobre geny. Że nie za nie, za nie daliśmy, jak normalnie tam chodzą, to myśmy daliśmy tam dwa razy więcej, ale te są ładne, no nie można powiedzieć, że nie. Ale drogie. Nie wiadomo, czy może ona nie była jakiejś klasy wystawowej czy coś.
No, ale obrączki mają, bo patrzyłem, a się bo na grzędziach miał tyle, to jednak nie zdjął pan.
No bo chyba kogutowi tylko nie wziął, bo zapomniał.
Mówię, że mają.
Hmm?
Wszystkie mają.
Wszystko mają?
No.
Nie wiem. Bo on na pewno, on coś tam ściągał, ale nie wiem. Nie wiem,
Tylko biała została. Wierna. Jego ulubiona jest biała, moja jest taka niebieska. Ta też jest fajna, bo tak właśnie ona na...
no, czarna nie ma.
No teraz ta. To jest moja ulubiona, bo ona nawet pogłaska się da. Znaczy nie wiadomo, stara by się dała, ale bo teraz...
Może spróbuję. No to wiadomo, że to odlecą, ale musi jeść. No teraz jak patrzę.
Może białą się da, bo taka biała dzisiaj mało strachliwa.
No. Raz się udało. O, białą też się
Feniksów byśmy chcieli powiększyć jeszcze, a sam byśmy kupili jakąś kurkę, tylko nie ma żadnych na sprzedaż. Samych. Ale też teraz jeszcze. Na razie już dosyć tych.
Już chyba powoli się, powoli się najdą, bo już coraz mniej ich tu jest.
Ten kogucik jest na sprzedaż, jakby ktoś chciał z tą kurką. Tam przy siatce prachmą. Za sto złotych para, więc.
I niedługo kilka parek kochinków będzie.
No.
No to jeszcze nie wiemy kiedy.
Dobra, to już będziemy kończyć w tym odcinku, bo musimy jeszcze tam te kurki otworzyć i pozmieniać wszystkim, więc widzimy się w kolejnym odcinku.